Halo, halo, dzień dobry bardzo. Dobrze, to, że wróciłem, to wiecie, bo to już był jeden vlogasek z tego, natomiast będzie się działo. Dziś jadę do Opola, żeby jutro spotkać się z moją ekipą tatuowania, już zakończyć pracę nad tym, co mam. Natomiast dla mnie każdy tatuaż coś znaczył i ten, który skończyliśmy po pół roku, w dwie osoby kłucia, jest dla mnie taką pracą, która najwięcej ma związanego z moim życiem, bo oddałem trochę dowolność chłopakom z Opola, z Misterium Tattoo, no i ta dowolność przerodziła się w zarąbistą pracę, która symbolizuje w 4 kadrach cały cykl mojego życia. I to już zostanie sobie ze mną na całe życie, nawet jak będę miał 80 lat, będę z tego dumny, bo już mam prawie 40, jak dobrze wiecie, a zaczynałem z wami mając 29, więc trochę czasu minęło. <laughs> Dekada z życia. Więc tak to będzie wyglądało, porozmawiamy trochę o tatuażach, jak to dzisiaj jest, czy to naprawdę jest takie passé, jak to jest, jak ludzie piszą kolorowanki, a recydywa, a to, a tamto, jak to myślenie się w ogóle zmienia i co dla kogo co znaczy, no bo dobrze wiecie, że praktycznie obie nogi, obie ręce i trochę tam gdzieś jakichś wstawek innych mam, natomiast każdy dla mnie coś znaczy, czy okres w życiu, czy fajne wspomnienie, czy jakieś inne rzeczy, więc tak to wygląda. Dobrze, ruszam do Opola, widzimy się wieczorem jeszcze na jakichś przemyśleniach. Wiecie, że jestem drugi dzień głodówki, a jak nie wiecie, to se zobaczcie vloga o głodówce. No i tyle. Zobaczmy, co z tego będzie. Dobrze, dzień następny, jestem w Opolu już. Gdzie jestem? No właśnie, kiedyś Ink, dziś Misterium.
Siema.
<laughs> Siema. Będziemy dzisiaj z Tomkiem rozmawiać, bo dużo będzie dzisiaj osób?
Wiesz co, wszyscy będą.
Wszyscy będą, no to porozmawiamy sobie o tatuażach, o ich znaczeniach, o ich sensie, jak wybierać tatuatorów i tak dalej, ale pewnie skoro zajawiałem wam tak mocno o tym, co robiliśmy na plecach przez w sumie 5 miesięcy, 6 nawet.
No, tak będzie.
5 sesji zrobiliśmy, ale jakież to były sesje? To były sesje pełne romantyzmu, czyli pełne bólu, bo to nie tylko Tomek, ale też Kuba we dwójkę zrobili swoją autorską pracę, czyli we dwóch kuli mnie na raz. No w sumie tylko na maści znieczulającej na ostatnich sesjach, ale te pierwsze wytrzymywałem. Czyli mamy 5 sesji po dwie osoby, po minimum średnio 4,5-5 godziny na sesję, czyli jakby jeden tatuator to robił, to jest 10, to jest jakieś 50 godzin pracy dla jednej osoby, 50-60 godzin pracy, ale co ciekawe, na samą ostatnią chwilę żeśmy planowali, co na tych plecach zrobimy. Chłopaki mówią, dobra, to będzie nasza praca, zaskoczymy cię. I jakby pierwszy projekt, który przyszedł, ja mówię, no lubię to, dodałem tylko tam jeden element, ale dobrze, najpierw zobaczcie, jak to się wszystko robiło, bo mam akurat zrobione z tego wszystkie timelapsy, z tych godzin cierpienia, zobaczycie to dosłownie 1,5 minuty, a potem zobaczycie efekt końcowy, czyli lecimy za 3, 2, 1.
Ot tyle tajemnicy instagramowej. Zatem co tu się wydarzyło? Idąc od strony lewej, wydarzyło się tyle, że chłopaki wpadli, aby w 4 kadrach zamknąć historię mojego życia. Od bezdomności, na którą oczywiście sobie sam zapracowałem, bo nie wymarzę tego epizodu, że przecież nikt mnie nie zmuszał do niczego, nikt mi nic nie kazał. Po to, jak się życie odmieniło poprzez GoPro, właśnie GoPro 3. GoPro 3 na sticku. No i potem już tylko praca, czyli Diabeł Tasmański, a na koniec to właśnie faza Kubusia Puchatka, którą chyba dobrze znacie, czyli kreskówek. No i to, jak się to wszystko skończyło i się kończy tak naprawdę powoli gdzieś ten rozdział w życiu już za parę lat. No uznałem, że tutaj absolutnie nie ma żadnej dyskusji, chyba nawet dużo nie poprawiałem tam. Dodałem tylko tego Stitcha u góry, bo Stitch musi być obowiązkowo z cytatem. Właśnie, czyli nie daj małym rozumkom, nie daj małym rozumkom sobie wmówić i wszystko o twoich marzeniach. No i tak to wyglądało, nie? Więc w temacie tatuaży. W temacie tatuaży mam dzisiaj jeszcze Ania doszła i z każdym mógłbym rozmawiać. Prawda jest taka, że powody do robienia tatuaży dzisiaj są różne. I tutaj Tomek nie będzie ukrywał, że nie są. Natomiast powody w większości są takie, że jeżeli chodzi o małe tatuaże, no bo jest moda. I to jest moda, ale też jest symbolika. Bardzo dużo jak tu siedzę, czy siedziałem w poprzednich studiach tatuatorskich, to dużo osób symbolicznie robi sobie tatuaże. Data, jakieś dzieci, urodziny i tak dalej. Ale też już chyba taka moda się zrobiła teraz.
Moda?
No moda, że po prostu chcę sobie zrobić dziarę.
Też, też.
Ania by coś chciała powiedzieć, tak? Nie? No. Więc to tak wygląda. I jeżeli chodzi o tatuaże, to na pewno uważam jedną rzecz, że skoryguj mnie, jak jest źle. Jest to decyzja na całe życie teoretycznie, bo praktycznie można to zmieniać. Dzisiaj można usuwać, coverować, zmieniać, przemieniać. Na pewno też jest ważne, gdzie chodzisz i do kogo chodzisz, bo co się nauczyłem tutaj chodząc, a już będąc po 5-6 latach pierwszych tatuaży, że no wszystkie były zrobione, no powiedzmy okej, czasami nie wiadomo, co autor miał na myśli, musieliśmy poprawiać, ale też na przykład bicie igły i tak dalej powodowało to, że no musieliśmy poprawiać tatuaże i każde coś dla mnie znaczy, od rąk po nogi, więc nie będę wam teraz tego prezentował. Natomiast jedna rzecz, z czym się nie zgodzę, to demonizowanie ludzi, którzy sobie robią tatuaże, bo to jest taki trochę relikt PRL-u, że jeżeli ktoś miał dziarę, to znaczy, że jest recydywa albo ma zaburzenia emocjonalne. Oczywiście zgodzę się z tymi zaburzeniami emocjonalnymi, natomiast moda, która panuje już tak naprawdę odkąd pamiętam, od 20 paru lat, powoduje to, że dla mnie akurat tatuowanie się to jest troszeczkę jak tuning. Niektórzy lubią auta normalne, niektórzy je tuningują, robią swój projekt i to nie jest nic takiego, żeby kogoś ganić za to. Owszem, są pewne granice, u mnie one już są przekroczone, no bo już zdecydowanie one są przekroczone, ale nie wjadę na przykład na twarz. Ja sobie na twarz nie wjadę i dla mnie osobiście po prostu nie widzę takiej potrzeby. Poza tym zawsze starałem się tatuaże robić do jakiegoś momentu, a wiecie dlaczego? Jakby przyszło mi kiedyś pójść do pracy w garniturze na przykład, nie? Dziś już wiem, że do pracy mi nie przyjdzie iść, ale nie będę wyciągał sobie tych tatuaży dalej. Czy żałuję jakiś? Tak, żałuję jednego tego. I z tym już nic nie zrobię. To jest taki typowy sebiksowy, taki typowy. No co z tym, Tomek, zrobisz?
Musiałbyś usunąć, nie?
Ale wiesz, jak się kończy usuwanie.
No wiem.
Różnie się kończy usuwanie. No właśnie też porozmawiajmy o usuwaniu. Tak 100% się nie da usunąć dzisiaj jeszcze.
Wiesz co, są różne metody, różne lasery. Zależy też, jak wbity był ten tatuaż. Jeżeli jest zabliźniony, to już tego nie usuniemy w 100%. Jeżeli nie był zabliźniony, no to jest duża szansa, że go nie będzie prawie w ogóle widać, nie?
No i ewentualnie można to skoverować.
Ja też tutaj mam właśnie niezabliźniony.
No właśnie, ty usuwasz totalnie, zobaczcie.
Tak, usuwałem, bo już w sumie nie usuwam.
No nie widać praktycznie.
Miałem 8 albo 9 sesji na to.
Okej, a sesja usuwania ile kosztuje? Zależy się od wielkości, nie?
Wiesz co, wtedy my jeszcze mieliśmy swój laser, także ja nic nie płaciłem za to, nie?
Pamiętam. No. No to jest jedna rzecz. Druga rzecz, głupota, jaką można zrobić, no to jest jakieś imiona ukochanych i tak dalej. Życie się różnie toczy.
Czy wiesz, no zawsze można poszukać <laughs> z takim samym imieniem drugiej osoby, nie?
Nie, to jest dla mnie głupota. Daty oczywiście życiowe są ważne, bo dzisiaj mamy w planie, bo jedyne, czego mi brakuje, to chcę dorobić jeszcze jeden tatuaż, to jest pewnie maks. Potem myślimy tylko ewentualnie jak te plecy połączyć z rękami. Symbolika, nie? Ewentualnie daty, takie rzeczy, bo pamiętam jak dzisiaj, pozdrawiam serdecznie, ale nie będę cię, przyjacielu, wymieniał z imienia i nazwiska, oszczędzę ci tego, jak robił sobie tatuaże, taka i taka i za chwilę musiał, wiesz, coverować. Co roku robił inny tatuaż, więc opracowaliśmy ze sobą, nie wiem, z 15 lat temu, więc tak to wygląda. Ceny tatuaży właśnie, bo teraz się robi cholerna konkurencja.
Tak.
Na rynku. Konkurencja wynikająca przede wszystkim też z ceny, ale za ceną też idzie jakość. Bo dzisiaj każdy może sobie kupić świńską skórę, albo nawet nie, poćwiczyć trochę tatuowania.
Tak. Sprzęcik na Allegro.
Tak, sprzęcić na Allegro i potem tak to wygląda. Więc to nie jest tak, że tani tatuaż będzie bardzo zły, ale idą za tym pewne ryzyka. Przede wszystkim podstawowa sesja otwarcia w ogóle, żeby wyciągnąć igły, to jest ile u was? 400?
Nie, 2,5 stówki to jest taka cena startowa.
Za cokolwiek. Ale dlaczego? Dlatego, że tu wszystko musi być higienicznie przygotowane i to jest ważne, bo znam studia tatuatorskie, po których no niektórzy mieli do końca życia problem, na przykład zapalenie wątroby typu C, bo igły niesterylne, bo to, bo tamto, bo ktoś oszczędzał i cena otwarcia wynika przede wszystkim z przygotowania wszystkiego, nie?
Tak, stanowisko najwięcej kosztuje, nie? Tutaj w tej cenie otwarcia. Nawet jeżeli chcemy sobie zrobić, nie wiem, jakąś jedną literkę czy coś takiego, nie? Czy kropeczkę nawet.
Tak. O, to ja podejdę, bo Ania akurat robi, Ania, nie będę cię tam straszył i peszył, ale wszystko wyczyszczone, wszystko odkażone, wszystko folią położone, wszystko poowijane i do tego igły wszystkie, przecież to nie są igły, które się wyjdzie klient i na następnego się używa, no bo no...
Nie, wszystkie igły są jednorazowe.
Tak, i to jest ważne, bo kiedyś były czasy, gdzie były igły wożono na sterylizację.
Tak, było coś takiego też. Kiedyś spotkałem się z czymś takim, że jakoś odkażali w jakimś płynie specjalnym czy coś. No, coś takiego było, że igły były po prostu w słoiczku w jakimś płynie zanurzone.
I teraz sobie wyobraźcie sytuację, w której ktoś miał, nie powiedział HIV-a, w której ktoś miał C, zapalenie wątroby, no różne dużo inne chorób, które może przenieść się skórą, więc to jest bardzo ważne. Kolejna rzecz, no to jest właśnie tak jak Tomek mówi, maszynka a maszynka. I ta maszynka a maszynka robi taką różnicę, że albo dobijasz za 3-4 lata ten tusz, albo nie dobijasz tego. No to też ręka tatuatora oczywiście, nie?
Znaczy to już tutaj bardziej bym powiedział, że to jest ręka tatuatora, bo da się też jakimś chińskim sprzętem wbić, jeżeli ktoś potrafi.
Mhm.
Ale no jednak sam wiesz, jak używasz narzędzi też, to jeżeli kupisz coś lepszego, no to nie będziesz się po prostu z tym bawił, tylko po prostu będzie to działało tak jak należy, nie?
Bo
Nie będziesz się wkurzał przy pracy, że coś jest nie tak.
dzisiaj całodniowe sesje tatuatorskie, z tego co wiem, przede wszystkim mówi się, że to jest 8 godzin, ale to fizycznie nie jest 8 godzin, to jest jakieś 6 godzin pracy, inaczej człowiek by mu ręce obschły, a nawet bym powiedział 5-6 godzin pracy.
Nie.
8 dlatego, że to 8 godzin się tu siedzi, się wybiera, się kalki nanosi, to też jest ważne. Rozpinają się w Polsce między 800 a nawet 3000 złotych.
No, powiem ci,
Słyszałem ostatnio nawet 4,5 za całodzienną u jakiegoś super artysty i tak dalej.
są też tacy, słyszałem, nie mam tych informacji takich sprawdzonych, że nawet do 7000 są tacy topowi artyści, którzy tak
No.
Tatuują, ale 800 to chyba mówimy teraz o tych undergroundach, no.
Undergroundach, co się mnożą. Tak, 800 to są U mnie na wsi.
To można tak powiedzieć. Bo za 800 złotych, żeby kupić najlepszy sprzęt i wszystko, to raczej nie.
Nie, ja mówię o takich, wiesz, co się otwierają studio dopiero na wsi, gdzie wiesz, na przykład czynsz kosztuje za taki lokal, jak ty masz, no mniejszy powiedzmy, nie? Płacisz człowieku 1500 zł albo dwa.
No.
No to tu masz koszta wtedy down, nie?
Tak.
Działalność prowadzisz na zasadzie, bo prowadzisz, nie? Koszta masz jakie masz, bo masz sprzęt taki byle jaki. I to się zaczyna. A nie mówię, że rysownik, który tam jest, jest zły.
No nie.
Nie, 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 bo nie można powiedzieć, ale gdzieś tam konkurencja się zaczyna. To trochę jak wiecie, warsztat, a pan Kazio u siebie gdzieś tam. Natomiast zawsze warto zwrócić uwagę na to, żeby coś było dokładnie, sterylnie i tak dalej. To jest w ogóle pedantyzm na tym punkcie, bo jak widziałbyś cokolwiek, że z brudnego, igły jakiejś niewiadomego pochodzenia, nie otwierane przy tobie, to ja bym się wycofał. U was taka sesja całodzienna, ja nie pamiętam, ty mówiłeś.
Zależy też jaki tatuaż.
No kolorem lecimy cały dzień, bo tusze kosztują.
No to powiedzmy te 1800.
1800, to też jest do zniesienia. I wtedy za te 1800 to powiem, to byśmy wydziargali na dwie sesje całodzienne.
No tak od łokcia do barku, no.
No, więc jak robicie rękaw, to trzeba sobie wszystko zaplanować. Druga rzecz, planowanie tatuaży. To jest to, co ja wszystkim powtarzam znajomym. A ktoś mówi, ja se zrobię tu taki i taki fish. Za pół roku przychodzi, a ja bym chciał jeszcze jeden, a potem jeszcze jeden. I potem wychodzi tak, że trzeba lepić. Że trzeba lepić i to jakoś ładnie połączyć, a nie zawsze się da ładnie połączyć, więc zastanów się 3 razy, bo na przykład jak dziewczyny sobie na nogach robią, a ja sobie tu zrobię kwiatuszkę, a potem sobie zrobię łydkę, a potem połączmy to w całość. No i potem chłopaki siedzą i się zastanawiają. Wy też dużo poprawiacie, jak tu siedzę, to było dużo poprawiania, pamiętam.
Tak.
Przychodzili ludzie od tanich tatuatorów, dobrych, ale tanich, ale sprawdź, czy dobry, czy tani, <laughs> na pewno szybki.
Też, no zdarza się.
<laughs> Więc tak to wyglądało. Ile tam ci dziarasz już lat?
Ja dziaram od 13 roku, czy 12? No, 13 lat.
Jezus Maria, 13 lat.
No wiadomo, że nie, że 13 lat temu usiadłem w studiu i codziennie tatuowałem. To były początki, kiedy kupiłem pierwszy sprzęt i po prostu zaczynałem, nie?
A studio tamto kiedy otworzyłeś?
Na Krakowskiej w 20 roku bodajże.
Ja byłem, no właśnie, ja przyjeżdżam już od 20 roku, czyli od 5 lat, tak, 20, 21.
Była pandemia. Coś takiego, no.
No na pewno Tomek przeszedł ze mną fazy obywatela łysego, który dużo się robiło. No najlepszym przykładem, słuchajcie, jest... Gdzie to jest? Tu jest przykład. To, kiedy było zrobione, to był Baby Yoda. Dziś jest po prostu Yoda. Tylko Baby Yoda był wtedy, kiedy ważyłem 40 kilo więcej, więc on był taki ładny, pulchniutki, nie? A kiedy schudłem, to się zrobił Old Yoda. Ale też jestem przykładem, gdzie tatuaże, a waga nie bardzo zmienia się, bo ludzie się martwią o to.
Tak, martwią się, ale to To tak się nie dzieje.
No, tu w minimalnym stopniu u mnie na tym jodzie, ale on dalej trzyma kolor, wszystko ładnie trzyma, tylko faktycznie nie jest już baby joda. No to jedyny przypadek u mnie na ciele, gdzie przy tatuowaniu coś się stało, natomiast tu gabary, te wszystkie ręce i tak dalej, to wszystko mi pozjeżdżało i jest okej. Dobrze, będę sumował tego vloga pewnie jeszcze później. Zobaczymy, co dzisiaj wyrzeźbimy. Mam taką symbolikę gdzieś tam w głowie do zrobienia, ale najpierw się znieczulę emlą. Emlą, którą się nakłada minimum 2 godziny przed tatuowaniem. Emlą, której warto poczytać ulotkę przed użyciem. <laughs> I emlą, która jest na receptę. Ale tak, to jest rzecz, która pomaga, aczkolwiek musicie też wiedzieć, że w niektórych miejscach nie warto, nie? Czyli emli nie warto stosować, jeżeli byście chcieli na rękach, no bo tu nie bolą tatuaże w porównaniu na przykład do boczków, czy do zgięć kolan, czy do przodów kolan, łokci. Tam warto, czy tam gdzie słońce, dobra, nieważne gdzie, ale tam też warto. Dlaczego? Bo to jest taki efekt, który na plecach przećwiczyliśmy. Jak chłopaki przejechali we dwóch raz maszynką, super, nic w ogóle nie czuć, jakbyś w ogóle człowieku nie miał skóry. Ale jak już się miejsce rozorało i potem wjeżdżał, co tu się działo? I w ogóle ta sesja to były chyba najlepsze, jakie miałem ze względu śmiechu. Siedzą sobie chłopaki i tak na przykład, nie wiem, opowiadają, no to dzisiaj to zrobimy, to zrobimy, to zrobimy. Ja siedzę taki siny coraz bardziej, no tak z 4-5 godzin, ja mówię, przepraszam, <laughs> klient też ma coś do powiedzenia. Tak, poprosimy. <laughs> Więc no ogólnie było fajnie, więc miałem zestawienie dwóch maszynek na plecach. Dość ciekawe jest to doświadczenie. Na szczęście powiedziałem kategorycznie, że drugi raz pleców nie zrobię. <laughs> Się nie da. Tak, jeszcze zobaczę, wiesz, tak po śmierci każę sobie, wiesz, tą skórę wyciąć i gdzieś powiesić komuś, wiesz, w prezencie. Dobrze, przejdźmy sobie do, jest godzina 9:38 i właśnie tatuatorzy. To też jest tak, że nie każdy tatuator wam wszystko zrobi. To też trzeba wiedzieć, jak to jest, nie? Jeden robi w kolorze, inny lubi w czerni, jeden lubi realizm, inny nie lubi realizmu, więc pogadamy później.
Tak.
Słuchajcie, mówiłem, że coś małego, ale Tomek mnie zaskoczył. Ja mówię, Tomek, wymyśl coś, chciałbym to, to i tamto. No i zaskakujące, nawet takie detale jak tutaj, o. No wiadomo, czyli to rocznik. I to jest właśnie to, że człowiek potrafi usiąść, namalować i zrobić. I za to też się płaci, a nie gotowce z neta, więc przekładamy zaraz, przymierzamy. Ja się znieczulam. No. Będzie tylko taki mały kawałek na boczku, to tutaj kiedyś może będzie krata, <laughs> boiler, krata, nie wiem. Ile godzin pracy nad tym łącznie? Parę na pewno.
Nie mam pojęcia. Ile będzie trzeba?
Nie, ja mówię ile nad tym samym. Twoim rysunkiem.
Nad moim?
No.
No tak z 2 godzinki przysiedziałem.
Bo dzisiaj to też wiesz, że maksymalnie 2 godzinki, nie?
No tak.
Tyle co maść działa, a już od jutra chcę trenować.
Sobie zaznaczymy wszystko.
Tak, i to też jest...
Konturek i będziemy później na spokojnie mogli działać, nie?
To też jest fajne.
Bez spiny.
To też jest fajne, słuchajcie, że ja 10 lat temu zacząłem dziaranie, 11 lat temu. To jeszcze były czasy, gdzie się kalki przepisywało, przerysowywało, a dzisiaj jest drukarka. Klikasz klik i ci wydrukuje kaleczkę. Dobrze, widzimy się przy odbiciu, a potem widzimy się na koniec.
Dobrze, zatem już w domu. Oj tak, w domu już od wczoraj. Wczoraj wróciłem, ale dzisiaj od rana z łopatą hału, bo vlogi wracają. Dzieje się, kochani, dzieje się. Endurance Lego. Szczęki składają się. Mówiłem, że skrobnę jeszcze jeden mały tatuażyk, nie? Ale taki motoryzacyjny, że coś dla mnie znaczy, bo brzucha już nie chcę robić, jako brzucha, o. Takiego, o, kulki się wysypały. Schudłem, nie? Więc, o. Takie tam kontury na razie. Co jeszcze wraca poza vlogami? Oj, teraz będzie tu z budowy basenu, tu z rancza, tu z następnego rancza. A tu mam, kochani, co ja tu mam? No, co ja tu mam? Co ja tu mam? Nie wiem, zerknę, może zobaczycie. <laughs> Na pewno co mam, to fajne noże. Marzyło mi się całe życie i fajną deskę. Ale dobrze. No zróbmy unboxing. Tymi nożami nie powinieneś, a trudno. Wow. Taki jeden z... O. Czy wy też macie koty, które gadają non stop? Ten jak się parę lat temu rozgadał, to... O, tu mam na przykład, słuchajcie, skalple. Po co ci skalple? Zostanę chirurgiem. Nie, skalple modelarskie. A to, drodzy widzowie, oznacza, że wrócą tak oczekiwane od 2017 roku sobie obiecywałem. 17, 18, 19, 20, 21, 5, 22, 23, 24. 8 lat wam na kanale mówiłem, że w końcu siądę do modelarstwa i to jest ten moment, w którym siadam do modelarstwa. Siadam, bo ja już nie muszę. Ja już mogę sobie... O. Dobra, fakt, zajmuję się jeszcze nagrywaniem jakichś tam innych nowych serii i tak dalej, ale to nieistotne. Dobrze, słuchajcie, odwiedźcie chłopaków, zostawcie im polubienie na Instagramie ode mnie, z przekazem od Micha. Jakby ktoś kiedyś chciał se dziarkę zrobić, bo to chyba był dobry, fajny, sensowny wykład. Ja wiem, jestem człowiek brudnopis, jakby zawsze gówno mnie interesowało czyjeś zdanie, bo ty masz się sobie podobać. No wiadomo, że jeżeli tak się tatuujesz, poprawiasz, to znaczy, że nie bardzo się sobie podobasz, a może po prostu customizujesz, coś dodajesz, no nie wiem, nie wiem. Ciężko mi to jakby orzec, ale dobrze. Nowy, subskrybuj, stary, subskrybuj, kciukuj w górę, komentuj, trzymaj się, cześć.